Rozdział 26. Powrót do domu. Oddalanie się i zbliżanie do Boga. Duch Święty podyktował mi kiedyś taki tekst odnośnie oddalania się i zbliżania do Boga, który jest bardzo adekwatny wobec tego, co przeżywałem po powrocie do domu ze szpitala. Cytuję. Własnymi grzechami, własnym bluźnierstwem oddalamy się od Boga na wysokościach duchowych i idziemy w dół, do piekła. Jest z nami coraz gorzej. Oceniamy Ojca, czerpiemy z drzewa poznania dobra i zła, grzeszymy, a to doprowadza nas do tego, że szatan ma do nas większy dostęp i miesza nam w głowie, zwodząc nas dalej od Boga. I tracimy jeszcze więcej łaski i schodzimy jeszcze niżej. Zmieniamy się, stajemy się bardziej zalęknieni, bez fundamentów miłości i oparcia w Bogu. Jest z nami jeszcze gorzej, mamy koszmary, czujemy, że z naszą duchowością i życiem jest coraz gorzej. Jesteśmy częścią gry o władzę nad nami, gdzie szatan chce nas ściągnąć w swoją stronę, a Bóg doprowadzić do nieba, do raju, do tego, co najlepsze. Co zrobić, kiedy z nami jest tak źle? Czy jest ratunek? Wtedy do akcji wkracza Jezus. Jeżeli się do Niego zwrócimy, On poprzez swoje sakramenty, pojednania i obmycia z grzechów swoją krwią może nas wyciągnąć z tego bagna. Tylko musimy za Nim pójść. Koniec cytatu. Po powrocie ze szpitala mój stan psychiczny nadal był ciężki. Miałem niezdiagnozowany stres pourazowy, który sprawiał, że wszystko, co robiłem, było wykrzywiane przez bardzo silną nerwicę. Niestety, nie korzystałem przez długi czas z pomocy psychologa, myśląc, że poradzę sobie samemu, że moje problemy mają podłoże tylko duchowe, co przypłaciłem zdrowiem, upadając z depresją i pogorszeniem moich relacji z rodziną. Stałem się znerwicowany, słaby i irracjonalny w swoich zachowaniach, stanowiąc żałosny obraz męża i ojca. Moja żona była bezsilna w próbach pomocy mi i przekonała mnie do tego, że powinienem sięgnąć po pomoc psychologa. Jak narkotyku, który miał mi dać chwilową ulgę w napięciu, uciekałem w grzech pornografii i nieczystości, który sprawiał, że otwierałem się na działanie szatana, który atakował mnie za sprawą drobnych pułapek, w które wpadałem każdego dnia, takich jak zapominanie o obowiązkach, krzyk czy uderzenie dziecka, co pogarszało jeszcze bardziej moje relacje z żoną.